Cześć wszystkim! Witajcie kochani na moim kanale. Bardzo dziękuję za oglądanie mojego poprzedniego haula lumpeksowego. Jest mi bardzo miło za subskrypcję i za łapki w górę. Bardzo się cieszę. Dzisiaj jest czternastego lutego, dzień wyjątkowy, dzień zakochanych. Z tej okazji chciałabym życzyć Wam dużo, dużo miłości, dużo szczęścia, zdrowia i w ogóle, w ogóle wszystkiego, czego tylko chcecie. Nie bez powodu dzisiaj jestem ubrana na czerwono. Dzisiaj właśnie yy, myślą przewodnią mojego haula będzie oto właśnie czerwony kolor. Zapraszam do oglądania. Pierwszym sweterkiem czerwonym oczywiście jest taki oto piękny sweter w prążki, bardzo ładny, z firmy H and M w rozmiarze M, nawet nam się ładnie rymuje. Piękny, piękny, w ogóle był w idealnym stanie, kupiłam go za dziesięć złotych. Stylizacja się oczywiście wyświetli w tle, jak w nim wyglądam, będziecie mogli zobaczyć. Naprawdę tylko został wyprany i jest pachnący i do śmigania jest idealny. Z tyłu prezentuje się tak samo, coś takiego. Bardzo fajny, milutki, ciepły. Na tą zimę jak najbardziej może być, więc myślę, że łup jest udany. I dałam za niego dziesięć złotych. Kolejnym moim sweterkiem jest taki oto sweterek czerwony z białymi lampasami na rękawach. Bardzo ładnie się one prezentują. Takie, dają takiego uroku a la dress. Bardzo mi się to podoba. Jest to firma Kenar w rozmiarze M. Bardzo ładny sweterek. Do spodni, do spódniczki będzie idealnym, fajnym właśnie dodatkiem i naprawdę urozmaici nam stylówkę. Z tyłu prezentuje się tak. Oczywiście stylizacja wyświetli się w tle i będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda w tym sweterku. Coś takiego. Dałam za niego również dziesięć złotych. Kolejnym moim sweterkiem czerwonym jest taki oto już dłuższy, w oversize'owym fasonie. Bardzo fajny fason, szerszy, dłuższy, cieplejszy. Z tyłu prezentuje się tak. Ma takie fajne tutaj właśnie pęknięcie, paseczek. Ja noszę go tyłem naprzód, żeby było inaczej. Muszę zawsze coś inaczej wymyślić sobie. I bardzo mi się podoba to, że można sobie kombinować. Właśnie o to chodzi, żeby kombinować, żeby sobie modą się bawić. I właśnie tak sobie go ubieram. I bardzo fajnie to wygląda. Tak po prostu, tak jakby miało tak być. Coś takiego. I dałam za niego chyba pięć złotych albo sześć złotych, jak dobrze pamiętam. Taki oto ładny, czerwoniasty. I stylizacja się oczywiście wyświetli w tle i będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądam.
Kolejnym sweterkiem, już takim troszkę yy, odetchnijmy od tego mocnego czerwonego, będzie taki oto sweterek w paski, już taki mocniejszy, krwisty czerwony, w pasy krwisto-czerwone w, i takie beżowe. Nazwijmy ten kolor beżowym, bo zależy jak się wyświetli też na kamerze. I jest taki półgolfik, krótszy, po bokach ma takie ładne pęknięcia, bardzo fajny, długi rękaw, ładny, dałam za niego dwa złote. Jest to firma Zara Knight w rozmiarze S. Coś takiego. I oczywiście stylizacja wyświetli się w tle i będziecie mogli zobaczyć, jak w nim wyglądam. I na koniec pokażę Wam taki oto mój płaszczyk, też w kolorze czerwonym. Bardzo ładny, bardzo mi się ten płaszczyk podoba. Jest z firmy H and M w rozmiarze czterdzieści dwa. Guziczki czarne, które dodają uroku, naprawdę są mega, mega. Bardzo mi się podobają te guziczki, fajnie to wygląda. Oczywiście kołnierz taki wykładany, tutaj będzie tak, coś takiego, pasek, kieszenie, taka ala podpinka, coś takiego. I tutaj z tyłu też taka właśnie ala podpinka. Piękny czerwony kolor, bardzo ładnie to się to wygląda. I dałam z niego dwadzieścia pięć złotych i nie żałuję. I oczywiście w tle wyświetli się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądam w tym płaszczyku. I na sobie też oczywiście mam żakiecik, spódniczkę i crop top z second handu. Za ten żakiecik dałam, jest bardzo fajny, z takimi fajnymi rękawkami. Dałam jakieś osiem złotych. Za crop top, który już kupiłam jakiś czas temu, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że dałam gdzieś z pięć złotych. I spódniczkę, którą chyba już gdzieś tam na pewno widzieliście w moich haulach lumpeksowych, dałam chyba dziewięć złotych, ale nie chcę kłamać. Nie chcę, nie chcę kłamać, nagadać coś. Bardzo fajna, idealnie, idealnie pasuje do tego żakietu, spódniczka, czy spódniczka do żakietu, czy żakiet do spódniczki. Bardzo fajnie się to prezentuje. Taka stylówka. I za niewielkie pieniądze można wyglądać super. Zapraszam Was i zachęcam do właśnie kupowania w second handzie, bo naprawdę czasami się zdarzają takie super perełki, że warto, warto kupić je. Za małe pieniądze można wyglądać jak gwiazda. Naprawdę. Dziękuję bardzo za uwagę, za oglądanie mojego haula lumpeksowego poprzedniego i zapraszam oczywiście do oglądania tego haula. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i zachęcam do obserwowania również mojego Instagrama. Tam też pojawiają się fajne, ciekawe stylizacje z ciuszkami second handu i oczywiście do zobaczenia w moich kolejnych haulach lumpeksowych. Do zobaczenia, hej! Cześć!